Źródłem radości i spełnienia? Otóż tak, opowiem Ci dzisiaj o mojej metodzie na planowanie dnia, ponieważ wszystko zaczyna się od dobrego planu. Jeżeli masz dobry plan i ten plan napełnisz odpowiednią intencją, odpowiednim sposobem myślenia, to ja Ci gwarantuję, że nawet obowiązek, który będzie dla Ciebie nużący, frustrujący, irytujący, stanie się dla Ciebie dużo łatwiejszy do wykonania, a jego zrobienie sprawi, że będziesz dużo bardziej usatysfakcjonowana, spokojna, napełniona radością. A to wszystko pomoże Ci budować Twoją żeńskość, poczucie siebie, poczucie własnej wartości i tak dalej. Moja metoda na planowanie przez całe życie wyglądała tak, że sobie po, po prostu robiłam listę trzydziestu rzeczy do wykonania na dany dzień, bo przecież ja byłam mega produktywna. Ja musiałam zasłużyć na odpoczynek. Więc jeżeli jesteś w tym miejscu, o którym teraz mówię, w którym ja kiedyś byłam, to wiem, wiem gdzie jesteś, wiem co przeżywasz i wiem jak Ci pomóc. No właśnie. Opowiem Ci o tym, co mi najbardziej pomogło i pomaga nadal, czyli zmiana sposobu myślenia o wykonywaniu obowiązków zaczęła się u mnie od zmiany sposobu planowania. Czyli zamiast wypisywać sobie trzydzieści rzeczy, których wiadomo i tak nie byłam w stanie zrobić, prowadząc firmę, mając jeszcze małe dzieci, um, powodowała u mnie frustrację, no bo wiesz, dziesięciu rzeczy na przykład nie zrobiłam, nieważne, że te dwadzieścia zrobiłam, dziesięciu nie zrobiłam, już byłam na siebie wkurzona i niezadowolona z siebie i przepisywałam te dziesięć rzeczy niezrobionych na kolejny dzień. Więc kolejnego dnia zamiast trzydziestu standardowych rzeczy miałam czterdzieści do zrobienia. Jak z tych czterdziestu jutro nie zrobiłam kolejnych dziesięciu, to one znowu przechodziły na kolejny dzień, tak? I trzeciego dnia miałam wtedy już trzydzieści standardowych rzeczy plus jeszcze dwadzieścia z dni poprzednich. I to się tak nawarstwiało. I nawarstwiało jednocześnie moją frustrację i niezadowolenie z siebie. I tak jak mówię, ja wtedy skupiałam uwagę na tym, co mi nie wychodziło, no bo zobacz, ja pomimo, że sobie odhaczałam to, co mi wychodziło, no to jednak ta uwaga była mocno skupiona, nawet czas poświęciłam na to, żeby przepisywać to, czego nie zrobiłam. Nie tak jak w szkole, jak nie zrobiłaś, to dużym czerwonym długopisem duży wyrazisty napis, e, który mówi tobie jako uczniowi, że jesteś beznadziejna. No i ja się właśnie tak czułam. Więc postanowiłam zmienić całe moje podejście do planowania i wykonywania obowiązków. No i właśnie zaczęło się od tego, że zaczęłam inaczej planować. Czyli zamiast wypisywać sobie, co muszę zrobić, E, przeszłam na drugą stronę jakby takiej wypchniętej huśtawki, czyli na coś zupełnie odwrotnego i zaczęłam wypisywać sobie po trzy rzeczy, które będę robić tylko dla siebie. Um, hmm, co tu mogę powiedzieć? Były to rzeczy na kartce i skończyły się na kartce. E, bo zawsze były ważniejsze rzeczy niż zrobienie jakiejś fajnej rzeczy tylko dla mnie, która nie była produktywna, a poza tym ona była tylko dla mnie, a przecież ja mam całą rodzinę do ogarnięcia i tak dalej. Więc to też nie wyszło. To też nie wyszło, też mnie dołowało, że to są tylko trzy rzeczy i co jest ze mną nie tak, że ja nie umiem tego zrobić, jak to są tylko trzy rzeczy. Trzy rzeczy dla mnie, nie? I do-, dotarło do mnie, że ja po prostu siebie nie kocham. Więc szukałam innego sposobu, nie? Żeby obejść te wszystkie moje, e, ograniczenia, przyzwyczajenia, programy, przekonania i tak dalej. I znalazłam sposób, który nazwijmy sobie planowanie bloków czasowych, nazywanie ich i nadawanie im intencji. Bo samo zaplanowanie harmonogramu dnia blokami czasowymi to jeszcze nic szczególnego nie wniosło, no bo to było też zrobienie, e, harmonogramu zadań, tylko że osadzonego na przykład co dziesięć minut, e, przez całą rozpiskę godzinową na dany dzień. Też ciekawa metoda, natomiast ja postanowiłam nie robić sobie takich czynności, e, jak do tej pory, że na przykład, e, załóżmy siódma pięćdziesiąt, e, zmywam naczynia, siódma pięćdziesiąt pięć, e, myję lustro w łazience, e, ósma zero zero, mm, wynoszę dzieci, ósma zero pięć, e, co tam jeszcze może być, rozpakowuję zmywarkę, e, bo ja sobie właśnie tak zaczęłam robić harmonogram w pewnym momencie i to też nie wyszło. E, zaczęłam sobie robić bloki czasowe, to znaczy na przykład od szóstej do ósmej rano to był mój blok czasowy, gdzie, mm, wiecie, nie nadawałam takiego sztywnego schematu, takiej sztywnej ramy, że od do robię to, od do robię to i to jeszcze w takiej kolejności. E, tylko to był blok czasowy, w którym, który miał być poświęcony ogarnianiu dzieci, żeby wy-, m, odprowadzić je do przedszkoli. Jeszcze na tamtym etapie do przedszkola. Mm. I co mi to dało? O dziwo, znacznie większą organizację, e, znacznie większy luz. I już zaczęłam zauważać, że okazuje się, że jak ja nie ściskam siebie takim sztywnym harmonogramem co do minuty, to ja jestem w stanie zrobić więcej i nie jestem taka zmęczona. I poszłam w to głębiej. Przez jakiś czas praktykowałam tylko, e, bloki czasowe, czyli na przykład od szóstej do ósmej, e, ogarniam dzieci, o, od ósmej do dziesiątej, tworzę materiały na internet. Od dziesiątej do dwunastej przygotowuję korepetycje, a od dwunastej do czternastej przykładowo czas dla mnie. <laughs> I to była to było naj, najlepsza wtopa, ten czas dla mnie, bo ten czas dla mnie nie był wypełniony niczym konkretnym, a że jeszcze wtedy byłam na etapie e, pracoholizmu i takiego kompletnego braku miłości do siebie i przekonania, że ja muszę zasłużyć, zrobić jak najwięcej, e, zacząć nareszcie ogarniać życie, bo wydawało mi się, że nie ogarniam, no to ten blok czas, czas dla siebie też niewiele wnosił zmian. Ja po prostu wtedy nadrabiałam inne rzeczy lub robiłam dodatkowe, których nie zaplanowałam na ten dzień. No i na przykład od czternastej do szesnastej to były, to był blok czasowy, w którym odbieram dzieci z przedszkola, od szesnastej do osiemnastej załóżmy czas z dziećmi, od osiemnastej do dwudziestej korepetycje, od dwudziestej do dwudziestej pierwszej gotuję i tak dalej. Um, więc to był po prostu plan, harmonogram dnia, ale blokami czasowymi, a nie trzydziestoma czy czterdziestoma czynnościami do wykonania i to jeszcze od minuty do minuty. To już wychodziło lepiej, ale poszłam jeszcze dalej. Poszłam jeszcze dalej i zaczęłam sobie te bloki czasowe nazywać. I to był strzał w dziesiątkę, bo jak sobie ponazywałam, zaraz Ci powiem w jaki sposób, to ja od razu miałam inne nastawienie do tego, co ja tam będę robić, co w tym bloku czasowym będzie się działo. Miałam inne nastawienie, inne wyobrażenie, zupełnie inaczej popatrzyłam na rzeczy, które mnie na dany dzień czekają. Przykładowo, jeżeli chciałam ogarnąć kuchnię od A do Z, to nie pisałam sobie bloku czasowego pod tytułem sprzątanie kuchni, Aha, tylko ja sobie to nazwałam. Ja sobie to nazwałam na przykład a, kapłanka pięknej kuchni albo mm, czas obfitości kuchennej. Jak jeszcze możemy nazwać? Ogarniaczka przestrzeni wspólnej na przykład, tak? A, czyli zaczęłam sobie nadawać takie nazwy, które dla mnie, osobiście dla mnie, mm, znaczeniowo, energetycznie, w-, nawet i w samym brzmieniu były niecodzienne, nietypowe, takie nacechowane emocjonalnie. Mm, były to nazwy takie, mm, którymi na co dzień mnie nikt nie nazywał, nie? E, na przykład ogarniaczka przestrzeni domowej, tak? E, czy a, zamiast, ym, odprowadzenia dzieci, czy ogarnięcia po poranku dzieci, zapisywałam sobie coś w stylu, e, opiekunka rodzinnego ogniska albo a, Mistrzyni ogarniania dzieci, e, albo czułe spotkanie relacyjne, czyli zobacz, coś takiego, co nie wprost mówi o tym, co robiłam, ale nazywało mnie w jakiś sposób taki, który już sama nazwa sprawia, że czułam się doceniona, czyli bloki czasowe, ale z konkretną nazwą. I dosłownie tak to wygląda. Bierzesz kartkę papieru i piszesz sobie ósma, dziesiąta, em, ogarniaczka obfitości domowej, albo dziesiąta, dwunasta, um, czuła relacja z dziećmi, albo mistrzyni zabaw dziecięcych. Jakieś takie nazwy. E, w ogóle tak sobie pomyślałam, że jeżeli chciałabyś pobrać P D F z takimi nazwami, to link znajdziesz w komentarzu albo w opisie do tego filmu, jak skończę tego live'a. Em, myślę, że bardzo przydatny. Bardzo przydatny, bo jeżeli nigdy tej metody nie stosowałaś, e, może ci być ciężko wymyślać jakieś takie nazwy, które będą dla ciebie emocjonalne i będą nieść jakieś, mm, jakby to powiedzieć, utulenie energetyczne. Wiesz, nawet ciężko nazwać, ale jak spróbujesz sobie ponazywać taki blok czasowy i zacząć blok czasowy z taką nazwą piękną dla ciebie, znaczącą dla ciebie, taką nacechowaną łagodnością, czułością, no właśnie wypełniona intencją, taki blok czasowy, taka nazwa wypełniona intencją, na przykład rytuał duszy. O, zamiast czas dla siebie ja sobie pisałam rytuał duszy albo, e, czas pielęgnacji wewnętrznej, coś takiego. A to będzie ci po prostu dużo łatwiej. Będzie ci dużo łatwiej, będzie, będziesz zupełnie inaczej mm, zaczynała czynność, której nie lubisz, a musisz ją na przykład wykonać, tak jak zmywanie naczyń. E, na przykład bogini czystych talerzy. Czyli to może być coś, co będzie nawet trochę zabawne dla ciebie, coś, co będzie przerysowane, za duże, e, nawet niepasujące, ale to ma być twoje, bo jak to będzie twoje, to wszystko pójdzie w dobrym kierunku i pięknie zadziała. Więc jeżeli chcesz, mm, móc sobie pobrać taką ściągawkę, to kliknij w link zupełnie bezpłatnie z dysku Google, pobierz sobie, e, taką ściągę i zachęcam Cię, żebyś zaczęła już dzisiaj nazywać sobie takie bloki czasowe, bo, mm, naprawdę zobaczysz, że z zupełnie innym nastawieniem będziesz na to, co masz do zrobienia, zupełnie inaczej będzie Ci mijał czas, bo na przykład zamiast, e, mówić sobie pod nosem, Boże, znowu ja muszę sprzątać kuchnię, jaki tu syf, znowu tyle talerzy do umycia, nienawidzę myć naczyń, będziesz mówiła, teraz wcielam się w kapłankę czystych naczyń. Będę dbała o piękno i czystość w moim zlewie.
Tak, jestem teraz kapłanką. Zmywam naczynia i wiem, że jak wróci moja rodzina do domu i zobaczy czysty zlew, to poczują to, co ja, że czysty zlew ma moc. I ja sobie tak właśnie sprzątałam i w głowie mówiłam sobie do siebie, używałam nazw, które wymyślałam, czasami sobie w głowie zmieniałam. Wszystko robiłam w taki sposób, żeby wspierać siebie w zrobieniu czegoś, czego nie lubię, nadawać sens, nadawać intencje, e, i skupiać się na tym, jakie pozytywne efekty przyniesie mi to, co zrobię. I wiecie, i to nie jest tylko zwykła metoda. Ja nie wiem do końca, jak to działa, ale to zadziałało tak, że ja naprawdę zaczęłam się wtedy oduczać perfekcjonizmu, oduczać pracoholizmu, no bo przecież kapłanka i perfekcjonizm, mm, mm, bogini i idealność, albo bogini i pracowitość, i przemęczenie, to wiecie, to nawet nazwa nie pasowała do takiego starego nastawienia do czynności, którą robiłam, nie? Ta nazwa zgrzytała z takim złym nastawieniem, ze złymi myślami do czynności, którą wykonuję. Więc jeśli mówiłam sobie, jestem kapłanką czystego dywanu, odkurzając, e, i za chwilę będzie przepięknie czysto, e, i to mi da dużo radości, i odkurzałam, myśląc, mówiąc do siebie tak w głowie, to to są właśnie sytuacje, które będą Ciebie wspierały, które dadzą Ci nie tylko sztywną ramę na dany, na dany dzień, ale nadadzą sens temu dniowi i sprawią, że będzie Ci dużo łatwiej wykonywać nawet te rzeczy, których standardowo nie lubisz. Moje drogie, napiszcie, jakie nazwy wymyślicie dla siebie na swoje bloki czasowe. Jestem bardzo ciekawa. I w komentarzu, w opisie do filmu pojawi się link do P D F-a, żebyście sobie ściągnęły taką ściągawkę z tymi nazwami i zaczęły praktykować. Czasem trzymajcie się ciepło. Cześć!